Witajcie ostatniego dnia w Bolonii. No ostatni dzień, więc nie będę tutaj za dużo wam świrował, za dużo gadał. E, jedynie może pokażę wam pokój hotelowy, jak wyglądał nasz hotel. To za chwilę, no i na samym końcu zrobię podsumowanie. E, raczej nie będzie to podsumowanie tutaj, tylko jak już będziemy z powrotem w Hamburgu. A tymczasem mały spacer po Włoszech, mały spacer po Bolonii, mały spacer po Italii, po pięknym mieście, mieście, gdzie nagrywam już bez mikrofonu, bo nie chce mi się z nim tutaj go podpinać, wpinać. Tym bardziej, że e, mam go na, do portu U S B C, do telefonu wpinanego i on jest na Bluetooth, więc też telefon wtedy szybciej baterię swoją traci. No, a tymczasem spaceruję sobie, idę na przystanek autobusowy po tych pięknych uliczkach. Niby wszystkie podobne, niby wszystkie takie same, no ale każda wyjątkowa, można powiedzieć. No wiadomo, no dla kogoś, komu się nie podoba taki styl, dla mnie to jest, mimo że nie byłem, ale kojarzy mi się to z południowoamerykańskim stylem, z takim latynoskim. Wiem, że wiele osób może mnie tu skarcić, no ale że nie byłem w tych krajach yy, hiszpańsko-meksykańskojęzycznych, no, hiszpańskojęzycznych, czy tam właśnie w latynoskich, no to to mi się na podstawie filmów, czy tego, co widziałem, kojarzy najbardziej z takimi klimatami. Yy, no i jak ktoś nie polubi, nie lubi takiego stylu, no to wiadomo, że tutaj się raczej nie odnajdzie, nie spodoba mu się, ale tak jak dla mnie, to no rewelacja. Zawsze chciałem pojechać w takie miejsce. Udało się, jestem. No i jestem zauroczony. No i dobra, lecimy w tym odcinku. Także miłego oglądania dopiero teraz. <laughs> Wszystko ma swój klimacik tutaj. Nawet te obdrapane, yy, obdrapane słupy. Już wam pokazuję, jaki tutaj klimat. No. Niby stare, zaniedbane, zniszczone, ale jakiś taki urok swój ma. No i czuć, że jest się gdzie indziej, w innym miejscu na ziemi, a nie tak jak jeździcie po tych dużych metropoliach, czy to, czy to Hamburg, Berlin, czy dajmy na to Warszawa, no to wszędzie wiadomo, że to jest taka cywilizacja, no czymś się tam różni drobiazgami, ale tutaj to jest taka przepaść, można powiedzieć, kulturowa. Kolejna uliczka, kolejne zagadki. Tak to wygląda.
Znajomi nas ostrzegali, że jeśli jedziemy do Włoch, to żeby tam uważać, bo we Włoszech duże niby niebezpieczeństwo, czy duże przestępczość duża. No i stosunkowo niebezpiecznie dla turystów, ale że dla przyjezdnych i dla mieszkańców Włoch tak samo, ale albo my przemieszczamy się w innych, bardziej bezpiecznych rejonach, albo po prostu nie trafiliśmy na nic, co wydawałoby się nawet niebezpieczne, więc, więc myślę, że jest spoko. Kolejny piękny plac, jak widzicie za mną. <laughs> Przy jakiejś rzeźbie tutaj. Nie sprawdzałem w mapie, jak to się nazywa, bo przez przypadek to zobaczyłem. Wysiadłem z autobusu, żeby wam to pokazać. No i yy, no, po drugiej stronie, tak jak widzicie, taki wielki plac. Mury jakieś tutaj są jeszcze. No to normalnie gdzie się nie wysiądzie, to jest jakaś część historii. <laughs> Ładnie, ładnie. No a ja tutaj sobie wysiadłem, ale idę z powrotem. Muszę na autobus teraz lecieć. czternaście C. Ogólnie komunikacja miejska, powiem wam, jest e, przyjemna bardzo. Nie sprawia trudności, o, może w ten sposób. Przystanki są w miarę czytelnie rozpisane, jedynie na przystankach ciężko czasami znaleźć odpowiedni przystanek, na którym wysiadamy. Także trzeba to śledzić. Ale ogólnie jest spoko, no i te autobusy też kursują tak jakby w dwie strony, tylko mają dwie czy trzy główne takie drogi, więc można się nimi tylko przemieszczać i wysiadać na, wysiadać na głównych przystankach tylko, znaczy na tych, na tych właśnie dwóch głównych drogach i wtedy w lewo albo w prawo to już można sobie na pieszo odbić, nie ma daleko, że troszeczkę jest daleko, ale nie, bo, ale bądźmy poważni, o, w ten sposób, bądźmy poważni, nie róbmy z siebie takich cienkich. <laughs>
Siema, to ja. Przechodzimy teraz do pokoju hotelowego. Jesteśmy w łazience, która jest całkiem ładnie i schludnie wykonana w stylu nowoczesnym. Niestety w naszym pokoju, w naszej łazience występował problem z grzybem w narożniku, tak jak możecie zauważyć. Oraz na dole przy brodziku również ten grzyb występował, nie wiem jak w innych pokojach hotelowych, ale tutaj był taki problem. No i przechodzimy dalej. Mamy tutaj szafę z dużą ilością miejsca na odzież.
Jedna przegroda, druga, wieszaki tutaj mamy. No i trzecia przegroda otwierana oczywiście i mnóstwo półek, safe, lodóweczka hotelowa oczywiście płatna, z płatnym asortymentem. Nie wiem ile, bo nie sprawdzaliśmy. Dalej mamy salon, duży, przestronny, jak na takie krótkie pobyty, gdzie większość czasu spędza się poza hotelem w sam raz. Mamy tu też klimatyzację elektroniczną, która świetnie działała. No i okna uchylane z fajnym widokiem na, na miasto, na Bolonię, no w zasadzie na jej obrzeża. No i z tego pobytu w hotelu to by było na tyle. Całkiem fajny hotel, mogę Wam go polecić. Una Hotels, mimo tych problemów z grzybem byliśmy zadowoleni i uważamy, że był to dobry wybór. No na sam koniec wybraliśmy się jeszcze na obiad. Ostatni obiad we Włoszech, naturalnie z aperolem, żeby skosztować jeszcze odrobiny Italii. No i powrót przez piękne góry, małe tutaj ujęcie macie. Pociągiem wracaliśmy przez Włochy, Innsbruck, Austrię i do Niemiec.
W drugą stronę do Hamburga wracamy pociągiem i akurat mamy teraz przesiadkę w Innsbrucku w Austrii. No i spójrzcie, jakie piękne widoczki tutaj są. Góry. <laughs> Piękna sprawa. I tutaj mamy dworzec główny po prawej stronie z takim ładnym widokiem na góry. No ale sama przejażdżka pociągiem przez Włochy, tam przez te okolice jeziora Garda yy, i przez... Którędy to jechaliśmy? Yy, w stronę Austrii, Tyrol i tak dalej. No kurde, coś pięknego. Mega fajne widoczki. Strumienie sobie płyną, góry. No piękna sprawa. Dlatego <laughs> nie, następnym razem chyba w góry się wybierzemy, jak się tak na, naoglądaliśmy tego wszystkiego. A tymczasem mamy dwie godzinki pauzy, więc idziemy sobie może zjeść jakiś obiadek tutaj. Tutaj mamy chyba łuk triumfalny, ale nie jestem pewien. Gdzieś tam na mapie patrzyłem, ale w pociągu to jeszcze było, a teraz nie ma czasu za bardzo na patrzenie, na sprawdzanie, bo biegniemy szybko za jedzeniem. Zostało nam pół godziny do odbioru walizek ze schowka. Ładny łuk. Nie jest źle, przyznajcie, nie jest źle.
Kuchnia w Innsbrucku stanęła dla nas pod znakiem kebaba, ale nie, nie dlatego, że nie chcieliśmy nic spróbować, tylko dlatego, że ogranicza nas czas, a to wiadomo, że szybkie, szybko zostało przyrządzone. I co mnie zaskoczyło, że właśnie kebab tutaj, ten durum cały, był zrobiony tak jak w Polsce, czyli został bardzo ładnie dookoła przypieczony i był chrupiący, gdzie w Niemczech nie da się takiego spotkać. W Niemczech zawsze są te ciasta dookoła takie rozmokłe i takie, wiecie, mięciutkie. One są tylko podgrzewane, a nie przypiekane. A tutaj był przypieczony i to mi się bardzo podoba. No, jedzenie zjedzone. dwadzieścia, dwadzieścia minut mamy do odjazdu. Zegarka nie mam, ale odruchowo tak patrzę. dwadzieścia minut mamy do odjazdu, więc ciśniemy na pociąg. Najwyższy czas stąd spadać.